Cześć! Witam Cię serdecznie w podcaście Słowa mają moc. Ja nazywam się Aga Cieślak i dziś słowami mocy będę Cię prowadzić bliżej siebie i bliżej spełniania marzeń. Pozwól sobie teraz na chwilę skupienia na swoim wnętrzu. Niech odpłyną wydarzenia i emocje tego dnia, dnia codziennego. Pobądź ze sobą tu i teraz. Zauważ siebie. Uznaj siebie. Jesteś. Istniejesz. A twoje piękne życie wydarza się dla ciebie. Jesteś już przy sobie? Mam nadzieję, że jesteś. I cieszę się, że jesteś tutaj i że słuchasz. Witam cię serdecznie w tym drugim odcinku z nowej serii. W odcinku o podejmowaniu decyzji, ale oczywiście przy tych decyzjach nie zapominamy o prawie przyciągania i o marzeniach. Dziś chciałem poruszyć dwa aspekty naszego decydowania, a może troszkę więcej. Zobaczymy, jak to sobie wszystko popłynie. Zanim zacznę o, o podejmowaniu decyzji, o tych dwóch aspektach, to trochę na marginesie w komentarzu do waszych komentarzy, do czegoś, co się często pojawia w tym, co odbieram na mailach czy na komentarzach, w komentarzach na Instagramie. I serdecznie zachęcam też do tego, żeby, żeby zostawiać komentarze na Spotify'u, bo dla mnie to zawsze ogromna wartość wiedzieć, co bierzecie i jak odbieracie te odcinki. No dobra, a co w mailach i co na Instagramie? Często jest takie: Aga, włączyłaś mi się na Spotify'u, kiedy naprawdę szukałam odpowiedzi, potrzebowałam tych tematów. Czy komentarze na Instagramie typu: jak to jest możliwe, że właśnie o tym mówisz, kiedy ja dziś o tym myślałam, myślałam. Kochane moje i moi drodzy, są dwa powody, dla których nasze myśli są tak blisko i się spotykają. Pierwszy powód dotyczy czegoś, co nazywamy świadomością zbiorową. To jest takie pole informacji. To jest tak, jakby istniał niewidzialny wielki worek myśli, do którego wszyscy mamy dostęp. Świadomość zbiorowa. Worek myśli, który na nas wszystkich wpływa, z którym wszyscy możemy się połączyć, chociaż oczywiście nie wszyscy i nie zawsze to robią. Ze świadomości zbiorowej bierzemy czasem te same pomysły, te same inspiracje, a czasem te same lęki.
I znowu ważna jest tutaj uważność. Ważna jest uważność. <laughs> Ważna jest uważność, bo inspiracje warto sobie obejrzeć. A jeśli pojawiają się w naszej głowie takie pochodzące z zewnątrz lęki, to tu warto zauważyć, że one są z zewnątrz, z zewnątrz, czyli nie nasze. A jak nie nasze, to można je sobie odgonić i można się nimi nie zajmować. Ciut więcej poruszam temat świadomości zbiorowej w kursie Prawa Przyciągania, którego najbliższa edycja już we wrześniu, już w drugim tygodniu września. A drugim aspektem tego spotykania się naszych myśli, tego połączenia, to jest działanie naszej duszy, intencji i energii. Kiedy wysyłam jakieś zapytanie do świata, kiedy czegoś szukam, czegoś nie rozumiem, chcę coś wiedzieć, najzwyczajniej dostaję odpowiedź. Tak to po prostu działa. Kiedy pytasz, przychodzi odpowiedź. Często jest tak, że pytamy i nie słyszymy odpowiedzi, ale to nie znaczy, że ona nie przychodzi. Mówisz, pokaż mi, co robisz, dostajesz wskazanie, gdzie i jak. Więc kiedy zastanawiasz się, poszukujesz, kiedy pytasz, kiedy myślisz o czymś najzwyczajniej w świecie, wysyłasz intencję, miej pewność, że przyjdzie nakierowanie na odpowiedź. Czasem pojawi się w tak bardzo prosty sposób, jak ten filmik na telefonie, który wyskoczy przed oczami, czasem jako podcast, czasem jako człowiek czy książka, a czasem jako doświadczenie. Tu potrzebna jest jedynie nasza uważność. Zadając pytanie, wiedz, że odpowiedź do ciebie przyjdzie, ale to ty musisz pozostać w uważności na odbieranie. Co mnie woła? Jaki film? Spotkanie z jakim człowiekiem? Jakie wyjście? Jakie czynności? Przy płynnej, pogłębionej komunikacji z duszą to odpowiedzi przychodzą w postaci przekazu, wiedzy, słów, informacji podszeptanej do ucha we śnie. Lub jeśli do zrozumienia potrzebne jest doświadczenie, a tak często bywa, to mogą przychodzić w postaci procesów czy medytacji. Moja duszka mnie na przykład wysyła na wiele różnych kursów czy warsztatów i już prawie zawsze, już, już mało kiedy chodzi o wiedzę, ale zawsze chodzi o jakieś doświadczenie, odebranie odpowiedzi na zadane pytanie, które tam otrzymuję. Czasem widzę takie wasze zdziwienie, że, że skoro ja już robię podcast, prowadzę, pracuję z ludźmi, robię te kursy, to jak to jest, że jeszcze sama chodzę do innych? No właśnie, w tej mojej pracy dla ludzi, pracy zewnętrznej, jest jeden bardzo ważny czynnik, który na nią pozwala. To jest moja praca wewnętrzna ze sobą. I ona nie zawsze odbywa się w medytacyjnej ciszy, bo ja bardzo lubię ludzi, więc chętniej robię tę pracę w grupie, szczególnie, że wtedy jest więcej energii, a to od razu wzmacnia moc doświadczenia.
Dbałość o siebie, o swój dalszy, stały rozwój wewnętrzny i połączenie ze sobą pozwala na to bycie dla was. Czas dla siebie, zrobienie tego czasu na zgłębianie jeszcze dalej swojego wnętrza. Ja świetnie się tu odnajduję u koleżanek i kolegów, którzy też są pięknie połączeni. To taka higiena trochę. Higiena duchowości. Zrobienie czasu na siebie niezbędnego, aby być w prawdzie i w połączeniu. Tu znowu wracamy do duszy i jej podszeptów. Kiedy pojawia się coś, na co ja mam się wybrać, kurs czy warsztat, to jakby we mnie wszystko w środku skakało z radości. Ja nie czytam programów, nie analizuję z umysłu, czy mi to potrzebne, czy to nie. Czuję ze czasem nawet, czasem nawet zdarza się, że nie znam osoby prowadzącej, ale czuję ze środka takie dziecięce, dziecięce. Chcę tam być, chcę to zobaczyć. I absolutnie zawsze, kiedy pojawia się to uczucie na wskazane wydarzenie, wtedy zawsze wydarza się coś ważnego na tym spotkaniu, coś ważnego dla głębi bycia z samą sobą. Okej, to tyle dziś w tym początkowym, przydługim na marginesie. Oczywiście więcej, dużo więcej o duszy i prowadzeniu w kursie duszy, ale do tego wrócę na końcu, tylko wam jeszcze powiem, że znalazłam sobie idealną datę na start. osiem osiem osiem, czyli ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. dwa zero dwa cztery daje nam trzecią ósemkę. Oficjalny start kursu osiem osiem osiem, a daty live'ów, czyli spotkań czternasty i dwudziesty ósmy. Dwa tygodnie przerwy w środku, środy o dziewiętnastej. Dobra, już wracam do meritum, do podcastu podejmowania najlepszych dla siebie decyzji. Aby podejmować te najlepsze dla siebie decyzje, warto sobie obejrzeć dwa czynniki, które nas powstrzymują przed pewnymi wyborami. Wpływają na nasze ograniczenie postrzegania własnych możliwości. Pierwszym czynnikiem, który wpływa i ogranicza nasze decyzje i wybory, pozbawiając nas skrzydeł w prawie przyciągania, jest czynnik środowiskowy, czyli nasze otoczenie. Wszystko i wszyscy, na których na co dzień patrzymy, świadomie czy nieświadomie, ty, którzy są wokół nas, pokazują, co jest możliwe, a co nie. Czyli może tak jak ja, urodziłaś się gdzieś w czasach komunistycznych, urodziłaś, wychowałaś, wychowałeś gdzieś na wiosce i być może nie dane ci było stamtąd ruszyć w świat, To jeśli tam gdzieś jesteś w tym środowisku, w tej historii, to jeśli, nie wiem, teoretycznie zobaczysz sobie dzisiaj ofertę pracy w Nowym Jorku, najprawdopodobniej automatycznie, bezwiednie, zupełnie bezwiednie, bez zastanowienia podejmiesz decyzję, aby nie wysyłać swojego C V. W ogóle gdzieś nawet nie mając świadomości, że taką decyzję podejmujesz. Bo wydaje się na pierwszy rzut oka, że w tym środowisku taka praca czy takie zatrudnienie w tamtym miejscu jest poza twoim zasięgiem. Ale, no właśnie, ale gdybyś urodziła, urodził, wychował, wychowała się w Nowym Jorku, to najprawdopodobniej oferta pracy w Krakowie byłaby poza twoim myślowym zasięgiem. Zgodzisz się ze mną, że środowisko nas w pewien sposób określa i ustawia nam granice naszych możliwości? Nasze środowisko nas kształtuje. Otaczający nas i obserwowani codziennie ludzie pokazują nam, co jest możliwe, co nie. To nie tylko miejsce, to też oni. Dodatkowo obserwując, nawet zupełnie nieświadomie, ten swój świat i swoje otoczenie, my często mamy tendencję do tego, aby, so, aby siebie sobie umniejszać i siebie gdzieś umieszczać w środku tych możliwości innych ludzi. Czyli nie jestem tak bardzo zła, ale no nie jestem też tak bardzo dobra, więc jak oni robią tak, to ja gdzieś tam się usadzę w środku. Kiedyś w przeszłości było to jeszcze bardziej wyraźne. Urodzeni w rodzinie ślusarzy, zostawaliśmy ślusarzami. Urodzeni w rodzinie aktorów, zostawaliśmy aktorami. Zauważ, że to, na co patrzysz codziennie, ciebie programuje, ustawia twoją podświadomość i wpływa na twoje własne określanie swoich możliwości, a dalej podejmowanie decyzji. Co ciekawe, w dzisiejszych czasach media społecznościowe, które mogłyby nam tu pomóc, tak naprawdę nam to jeszcze pogłęb- pogłębiły. Bo obserwując piękne życia na zdjęciach, gdzieś tam daleko, ustawiamy się w takiej opozycji i dzielimy świat na my i oni. Oni mogą, bo są tam, a ja nie mogę, bo jestem tu. Bo widzę moje środowisko, widzę moje otoczenie i to nie jest to, co ja widzę na tych zdjęciach. Prawda? Bo tylko jak się jest tam, to można. A jest to zupełnie nieprawdziwe wrażenie. To, co jest tam, jest czyjąś rzeczywistością. No, na Instagramie czasem podkolorowaną, oczywiście doświetloną i podrasowaną, wiemy o tym, ale jest rzeczywistością tego świata. A jeśli jest rzeczywistością, to jest też twoją możliwością.
Środowisko i pochodzenie, otoczenie staje się często naszym własnym ograniczeniem. Chcę Cię dziś zaprosić do tego, aby patrzeć poza to, co mogą i robią inni ludzie w Twoim otoczeniu. Oczywiście z szacunkiem, ale spróbować wyjść sobie ponad nich. Wyjść dalej do tej rzeczywistości, której pragniesz, do nieograniczonego bogactwa tego świata. Nic nie oddziela ciebie od możliwości, nie wiem, pracy i życia tam, gdzie chcesz, poza tobą samym. Jeśli dziś jakoś z góry, z lotu ptaka wyciągnę cię z twojego środowiska i przeniosę do innego miejsca na mapie, do innej firmy, do innego życia zawodowego czy do innego środowiska, okaże się, że masz inne możliwości. Spróbuj. Niech nie ogranicza ciebie to, gdzie jesteś i to, na co patrzysz na co dzień. A jeśli o czymś marzysz, jeśli to już widzisz, jeśli teraz ze mną przechodzisz ten proces i ten moment wow, rzeczywiście, i wiesz już, że nie pozwalasz sobie na pewne decyzje czy na pewne możliwości, bo są właśnie tam inne, bo tam są ci inni, zacznij tam kierować swój wzrok. Rób to jak najczęściej. Niech ta twoja codzienna rzeczywistość wypełni się tym, czego ty pragniesz. Możesz to robić książkami, filmami, historiami ludzi, którzy zrobili to, czego ty chcesz. Grupami na Facebooku ludzi, którzy już są tam, gdzie ty chcesz być. Chodzi o to, aby zmienić to, na co patrzysz. Jeśli zaczniesz patrzeć na dowody na to, że, nie wiem, praca w Nowym Jorku jest dla ciebie możliwa, wejdziesz sobie na, na grupę Polaków na Facebooku, założę się, że taka jest, będących tam i pracujących tam, to wyciągniesz się z tego środowiska świadomie do swojego celu. Niech twoje środowisko nie będzie przeszkodą. Kiedy nie widzisz czegoś na co dzień, to twoja codzienność i to, co widzisz, wpływa na twój umysł, dalej na twoje decyzje, dalej na twoje możliwości. Przecież widzę tutaj, co jest. Tak w życiu jest. Takie są możliwości, zatem ja się poruszam w ich zasięgu, w ich ramach, czyli w ich ograniczeniu, na które samodzielnie się zgadzam poprzez wybranie swojego postrzegania. Jest niewiele ludzi, którzy potrafią wyjść ponad to tak w taki magiczny sposób, automatyczny, ale my możemy użyć naszego umysłu i zacząć patrzeć na to, czego pragniemy, zacząć jak najbardziej wypełniać swoje myśli spełnionym pragnieniem. Jedną z takich osób, tu gdzieś znowu na marginesie, która potrafi wyjść poza to, co widzialne, poza to, co możliwe, jest dla mnie Elon Musk. On żyje w świecie możliwości, których yy, nikt inny chyba nie widzi i sam tworzy potem te dalsze możliwości, sam po nie dalej sięga.
Jest dla mnie też inspiracją tego, w jaki sposób może nasz umysł wyjść ponad to, co widzi. Okej. Pozwól sobie na to uznanie, że podejmowanie decyzji jest ukierunkowane, wypełnione tym czynnikiem środowiskowym. Miejsca i ludzi wokół. Zauważ, że ten czynnik też możesz zmienić samodzielnie, nawet nie zmieniając jeszcze miejsca i ludzi, w których jesteś, w którym jesteś. Niech to środowisko nie stoi na twojej drodze. Ty stań jemu na, na drodze, ty stań jemu na drodze i pokaż swojemu otoczeniu. Bądź dla nich przykładem, że można wszystko. Wszystko, co się chce, można odmienić, a to się zaczyna od twoich myśli. Czynnik drugi. Czynnik drugi oczywiście powiązany to postrzeganie samych siebie, czyli nasza szeroko pojęta samoocena, nasza własna tożsamość. Jeśli ja widzę siebie jako osobę sprawczą, osiągającą sukcesy, pełną mocy, to inaczej będę podejmować decyzje, niż kiedy identyfikuję siebie jako tę nieśmiałą, stojącą gdzieś z boku, nie mogącą się odezwać. Jednym w ogóle z najciekawszych wyzwań, na przykład zawodowych, w przechodzeniu na swoje jest zmiana tożsamości z tego ja pracownik na ja przedsiębiorca. Takich zmian tożsamości my przechodzimy w naszym życiu bardzo wiele. Warto nazwać sobie te zmiany i określać sobie, do czego przechodzę. Połączenie tego ograniczenia środowiska i ograniczenie postrzegania siebie, czyli ograniczenie tożsamości w podejmowaniu decyzji, powoduje taki efekt, że na przykład patrzę na koleżanki, które idą po podwyżkę, no widzę, że można, ale tu się wkrada i dookreśla to wszystko moje postrzeganie siebie. Bo czasem widzę kogoś, kto może, ale ja postrzegam siebie jako tę osobę, która nie może. W zależności od tego, jak siebie widzę, jak siebie określam, mówię, jak one idą, to ja też mogę, albo mówię sobie, okej, one mogą, ale ja tu za krótko pracuję, za często chodzę na zwolnienie, za mało jeszcze wiem i tak dalej, i tak dalej. Czyli jedną rzeczą, którą wpływa na nasze decyzje, jest to, co widzimy, to środowisko, a druga rzecz to to, w jaki sposób siebie oceniamy i siebie do tego środowiska ustawiamy. Czy wierzę, że mogę osiągnąć to, co inni? Albo mogę osiągnąć nawet więcej niż inni? Czy może sobie myślę, że tak jak one już poszły po te podwyżki, to ja teraz na pewno nie dostanę, bo już za dużo. Czy czuję się równa innym ludziom w moim otoczeniu? A jeśli czegoś pragnę, podjąć jakąś decyzję, być w jakimś innym miejscu, nie wiem, mieć firmę, czy się wyprowadzić, to teraz, czy ja się czuję w swojej tożsamości równa osobom, które już to zrobiły?
Bo jeśli czuję się gorsza, to znaczy, że muszę popracować nad swoją samooceną, bo nie znajdę się tam, jeśli uznaję, że ja jestem gorsza, a oni są jacyś lepsi. Znajdę się tam jedynie jeśli popracuję nad swoją tożsamością i uznam, że ja jestem tak samo dobra. Postrzeganie siebie, określenie swoich możliwości, ocena tego, w czym jestem dobra, a na czym się nie znam, wpływa i ogranicza nasze decyzje, a dalej ogranicza nasz rozwój. Zauważ. Zauważ proszę ze mną i wiesz to na pewno, że wszystko, co dziś, dziś robisz, wszystko, co dziś umiesz, cokolwiek to jest, czy w życiu zawodowym, rodzicielskim, naukowym, sportowym, to są rzeczy, których lata temu nie miałaś i nie miałeś zielonego pojęcia. Droga mamo, był czas w twoim życiu, że nie wiedziałaś, jak się zajmować noworodkiem. Drogi prezesie, był czas w twoim życiu, że nie wiedziałeś, jak napisać maila. Był czas w twoim życiu, że nie wiedziałaś, jak jeździć na rowerze, jak chodzić, jak zrobić jajecznicę czy kanapkę. Był taki czas. Twoje całe dotychczasowe życie doprowadziło cię do aktualnej wiedzy, umiejętności i doświadczeń. Więc żadnym, absolutnie żadnym argumentem jest to, że czegoś dziś nie umiesz, nie robiłaś, nie robiłeś nigdy wcześniej, nie wiesz jak. Bo w trakcie swojego życia nauczyłaś się, nauczyłeś się i wykonujesz tysiące mniej lub bardziej ważnych czynności, o których lata temu nie miałeś pojęcia. Dokładnie tak samo możesz nauczyć się nowych. Mimo że one są trudne. To, co nowe, zawsze jest na początku trudne, a potem staje się naszą codziennością. Każda nowa praca jest na początku trudna. Każde nowe miejsce jest na początku obce. Ale powtarzalność, codzienność powoduje, że zaczynamy być w tym miejscu i w tej pracy specjalistami. A często, dalej idąc z czasem, zaczynamy się tym, co kiedyś było kompletnie nieznane, często nawet nudzić. Ty możesz wyjść nie tylko ponad swoje środowisko i otoczenie w swoich marzeniach, decyzjach czy możliwościach. Ty możesz wyjść ponad siebie. Każdy, kto dziś już osiągnął sukces, zrobił coś kiedyś po raz pierwszy. Każdy, kto dziś już osiągnął sukces, zrobił coś kiedyś źle, błędnie, słabo, ale potem zrobił to jeszcze raz. Każdy, kto ma własną firmę, zdobył kiedyś pierwszego jednego klienta. Każda osoba z marką osobistą na Instagramie zrobiła kiedyś pierwszy post, <laughs> pod którym pojawił się pierwszy like.
I ty zrobiłaś kiedyś w życiu pierwszy krok, a teraz robisz ich dziesięć tysięcy dziennie. Nie ma w tobie ograniczeń, jeśli ty ich sobie nie postawisz. Nie ma tego, co niemożliwe, jeśli ty sama, sam tak tego sobie nie nazwiesz. Wyjdź tylko ponad te dwie rzeczy. Tylko tyle, jaż tyle. Środowisko? Wyjdź ponad środowisko, bo cały świat jest twój i cały świat jest dla ciebie. Wystarczy twoja gotowość i otwartość. I druga rzecz. Wyjdź sobie ponad swoją historię, którą ty sobie o sobie opowiadasz. Ty sobie opowiadasz tę historię, więc ty sobie zacznij opowiadać, opowiadać nową. Opowiedz sobie historię o kobiecie sukcesu. Opowiedz sobie historię o byciu kochaną, kochanym, o byciu w pięknym związku, wspaniałym małżeństwie, o byciu szczęśliwą mamą, o, o pisarzu w tobie, który ma wydane książki, o byciu na scenie, o własnym domu. Jakakolwiek historia ciebie woła, czegokolwiek tobie jeszcze w życiu brakuje, to zaczyna się od tej myśli, że możesz to mieć, że możesz tam być. Tylko pomyśl sobie o tym, a potem myśl o tym codziennie. Pięknie dziękuję za wysłuchanie. Dzisiejszym podcastem nawiązuję trochę do modułu z kursu duszy, do modułu podejmowanie decyzji dusza. Tutaj taki bardziej ludzki sposób o tego podejmowania decyzji, a w kursie duszy oczywiście aspekt powiązany duchowo z tym, czego ta, do, do czego nas ta nasza dusza ciągnie, z naszym powołaniem, podejmowanie decyzji, a dusza. Kurs już dziś, a najpóźniej jutro, czyli w środę siedemnastego lipca, będzie dostępny w przedsprzedaży. Mamy podcasty, jest ich chyba dziewięć. Jeden jest za darmo do odsłuchania sobie takiej próbki, zobaczenia, czy wam się podoba. Są dwie bardzo mocne afirmacje. Jest medytacja, którą zrobimy sobie na żywo, na live'ie. Jest scalenie autorstwa Anny Głowacz. Są dwa spotkania, będą to środy o dziewiętnastej, czternastego i dwudziestego ósmego sierpnia z dwutygodniowym odstępem, tak żeby w wakacjusze mogli trafić chociażby na jedno na żywo. Oczywiście live nagrane, oczywiście trafiają na platformę. Wszystko dostępne przez rok lub dłużej, jeśli ktoś określi mailem taką preferencję. No ale to za rok, jeśli ktoś będzie chciał dłużej, <laughs> dłużej sobie mieć dostęp do tych materiałów. Te materiały, które, te narzędzia, tak, afirmacje czy medytacje oczywiście można ściągnąć na własne urządzenie. I wyjątkowego po raz pierwszy coś, wszystkie nagrania pojawiają się w postaci tekstów. Ja pracując z tym materiałem zauważyłam, że on jest Kurczę, no ważny jest, ale jest też, bywa też trudny i, i w związku z tym um, udostępniam Wam teksty, zaprosiłam do współpracy Monikę Pryśko i, i ona je pięknie edytuje, żeby można sobie i słuchać, i poczytać. Oficjalny start ósmy, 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 ósmego sierpnia. Przedsprzedaż potrwa do ostatniego dnia lipca. Ceny. Ceny w przedsprzedaży to sześćset czterdzieści złotych, oryginalna cena kursu osiemset osiemdziesiąt i oczywiście dla wszystkich uczestników kursu Miłości do siebie, także tych, którzy jeszcze teraz sobie robią ten kurs samodzielnie, poza grupą, jest specjalna zniżka, stała cena pięćset czterdzieści złotych. Kursanci moi kochani, wy, wy otrzymacie link ze zniżką na maila. Myślę, że do końca tygodnia. Ok. Dodałam jeszcze jedną rzecz poza tym, że są teksty. Dodałam taką możliwość tylko i wyłącznie dla uczestników tego kursu są dostępne do dokupienia spotkania. Spotkania w cenie sto pięćdziesiąt złotych, jeden na jeden, spotkania dotyczące duszy. One będą dostępne do końca września i lub do wyczerpania terminów. Takie spotkania w tej cenie czterdzieści minut, jeden na jeden, sto pięćdziesiąt złotych jest tylko dla tych, którzy będą w tym kursie. Oczywiście na wszystkie pytania odpowiadam też mailowo lub na Instagramie, mailowo kontakt małpa aga cieślak kropka p l. Uwaga, na Facebooku mnie nie ma lub jestem tam bardzo, bardzo rzadko. Na Instagramie można mnie złapać codziennie. To chyba tyle na dziś, tyle o nowym kursie. Tak, zapraszam Was z całego serca i pięknie dziękuję za dziś. Pięknie dziękuję za wysłuchanie i pamiętajcie, mówić o sobie dobrze. Mów